Cześć Wam! Dziś przenosimy się do słonecznego Kemer, eleganckiego kurortu na Riwierze Tureckiej, gdzie czeka na Was Fame Residence Kemer. Hotel, który łączy świetną lokalizację, wysoki standard i spokojną, butikową atmosferę. Jeśli szukacie miejsca na romantyczny wypoczynek, wyjazd z przyjaciółmi lub po prostu chwilę relaksu blisko plaży, koniecznie zostańcie z nami. Link do rezerwacji znajdziecie jak zawsze w opisie pod filmem. Fame Residence Kemer to pięciogwiazdkowy hotel położony w samym sercu Kemer, zaledwie 300 metrów od centrum i tuż przy prywatnej plaży, do której schodzi się prosto z hotelu. Plaża żwirkowo-kamienista została wyróżniona błękitną flagą. Warto jednak zabrać ze sobą buty ochronne. Obiekt dysponuje 246 elegancko urządzonymi pokojami, które rozmieszczone są w czteropiętrowym budynku. Goście chwalą sobie wysoki standard wyposażenia, codzienne sprzątanie oraz ogólną czystość i komfort. To hotel bardzo zadbany, doskonały na wypoczynek z klasą. Na terenie hotelu znajdziecie basen ze słodką wodą, kryty basen dostępny sezonowo, taras słoneczny, siłownię oraz centrum spa, w którym możecie skorzystać z sauny, hamamu i zabiegów relaksacyjnych. Leżaki i parasole przy basenie są bezpłatne, a ręczniki dostępne są za kaucją. Jeśli chodzi o wyżywienie, goście mają do dyspozycji restaurację główną z bufetem oraz restaurację à la carte, serwujące dania kuchni tureckiej, włoskiej i śródziemnomorskiej. Jedzenie jest bardzo dobrze oceniane. Smaczne, urozmaicone i świeże. W hotelu działają również bary, w których można zrelaksować się przy drinku. Dla dzieci przygotowano miniklub, brodzik, animacje oraz dziecięce menu. Mimo to Fame Residence Kemer to raczej hotel preferowany przez dorosłych. Idealny na spokojniejsze wakacje bez zgiełku. Wieczorami możecie wziąć udział w animacjach, posłuchać muzyki na żywo lub wybrać się na spacer po promenadzie tuż przy hotelu. Lokalizacja to absolutny hit. Plaża, góry i centrum miasta w zasięgu kilku minut spacerem. Idealna baza wypadowa do zwiedzania i wypoczynku. Na portalu wakacje.pl hotel otrzymuje średnią ocenę 8,9, a użytkownicy chwalą przede wszystkim położenie, czystość i kuchnię. Na TripAdvisor ocena to aż 4,7, co czyni go jednym z najlepiej ocenianych hoteli w Kemer. Podsumowując, Fame Residence Kemer to świetna propozycja dla dorosłych, par, grup znajomych i osób szukających eleganckiego wypoczynku w pięknej okolicy. Kameralny charakter, wysoki standard i idealna lokalizacja sprawiają, że to jeden z najbardziej polecanych hoteli w tym regionie. Jeśli chcecie poczuć turecki klimat w stylowym wydaniu, warto rozważyć ten adres. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, czy byliście już w Kemer i koniecznie zasubskrybujcie kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.